Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Witam Was dzisiaj w to bardzo ważne święto dla katolików, święto Zwiastowania Najświętszej Marii Panny, gdzie Bóg zesłał Archanioła Gabriela, żeby zwiastował Marii Najświętszej Dziewicy to, że pocznie i urodzi Syna, Bożego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa. I dla kogoś, kto nie wierzy, to może wydawać się takim po prostu <laughs> surrealizmem, który, który, na który ataków na, na naszą wiarę jest coraz więcej. Ale to jest dla nas dogmat, bo, ponieważ dla Boga nie ma nic niemożliwego. Także kochani, czas szybko leci, za dziewięć miesięcy równo będziemy obchodzić Boże Narodzenie, także cieszmy się z tego życia. A właśnie a propos życia, dzisiaj y, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku ustanowiony jest Międzynarodowy Dzień Życia. I co my jako katolicy powinniśmy, ludzie prawi przede wszystkim, dobrzy, bo tacy powinniśmy być, rozumieć przez życie. No, życie jest po prostu od poczęcia aż po śmierci. Od pierwszego, że tak powiem, uderzenia serduszka. Rodzice już mogą, ja usłyszałam swojego dziecka bicie serduszka, jak miała siedem tygodni, ale od poczęcia, od poczęcia, od samej tej chwili dla mnie jest życie ważne. Każde życie jest ważne i czy to Bóg zdecyduje, czy dziecko przyjdzie na świat, daj Boże, żeby było zawsze zdrowe, ale różne są plany i koleje losu, także dla mnie każde, każde życie jest ważne, właśnie od tego poczęcia, od maluszka, ale też po tą taką przykrą, można powiedzieć, schyłek, chociaż też piękną część naszego życia jest starość. Także w stu procentach i całym sercem za życiem od poczęcia do śmierci. Także kochani, szanujcie się, kochajcie się i doceniajcie życie, bo jedno tutaj na ziemi mamy.